Zaczynam gotować teraz zupę, krupnik. Ktoś sobie może pomyśleć, co tam gotowanie zupy. No pewnie, to nic takiego, <laughs> żadna filozofia. Ale moja zupa będzie się gotowała sama, będzie się sama pilnowała. Nic mi tutaj nie wyparuje w kosmos, wszystkie smaki zostaną w środku, ponieważ będzie się to wszystko gotowało w szczelnie zamkniętym naczyniu. I to jest właśnie ta różnica. W naczyniu mam rozdrobniony por, czosnek i cebulę. Teraz wrzucam 160 gram boczku wędzonego. Nie dziwcie się, bo boczek też się ładnie w Thermomixie podsmaży. Może nie tak aż jak na patelni, ale wszystko będzie ok. I w Cookidoo chyba są 3 czy 4 przepisy na krupnik, albo może nawet i więcej. Ja robię zawsze z tego przepisu krupnik z grzybami. Mam tutaj też już namoczone prawdziwki. I zawsze robię krupnik na kiełbasie polskiej wędzonej. A w przepisie tutaj jest na żeberkach, więc kto co lubi. Dobra, wszystko już mam tutaj ładnie przyduszone. Pachnie. Wrzucam teraz namoczone grzyby z wodą. Wcześniej rozdrobnione warzywa. Marchewkę, seler, pietruszkę i ziemniaki. Co tam jeszcze? Liście laurowe, ziele angielskie, 80 kaszy. Kto z Was, ręka w górę, nigdy nie przesypał kaszy do krupniku? Mój mąż ostatnio gotował zupę pomidorową i wrzucił tyle ryżu, że aż łyżka stawała. Co nie, mężu? Przyznaj się. <laughs> Teraz się nie przyzna.
Wybacz mi, królowo Elizabeth. Nie ma co wybaczać.
Okay. Teraz wszystko przełożę sobie do frenda, żeby mieć wolny Thermomix. Ustawiłam sobie już tutaj czas manualnie, żeby zająć się farszem na pizzę, bo ciasto już sobie zrobiłam, także tylko farsz i będzie zupka, krupnik i pizzerki dokładnie. Ach, nie ma to jak współpraca. Pizzerki już się robią, zupa się gotuje, zaraz będzie jedzone, jeszcze ciasta zostało trochę.